Cześć, witajcie! W dzisiejszym odcinku nagrywamy odcinek z akwarium. To są moje ryby, ta taka niebieska z tymi takim fajnym ogonem. To jest bojownik, a te takie różowe jakby i zielone to są neony. A jak się pomyliłem, to możecie mnie poprawić w komentarzu, bo aż tak długo tych ryb nie mam. I chciałam wam pokazać, jak karmię je, ale nie taką zwykłą karmą, taką jak mam o tu, tylko no czymś innym. Więc zobaczymy się, jak już będę je karmił. Jakby co, to teraz czym będę karmił te moje ryby, to są larwy komara. I sorki, że tak się zająkiwałem na początku filmu, ale dawno nie nagrywałem filmów. A więc muszę teraz to wyciągnąć i nakarmimy. Może to będzie widać, ale tam teraz jest wrzucone. O, widać. Tam płynie tak w dół, za chwilę się rzucą. O, chyba zauważyły. Widzicie, to tak płynie do góry teraz. Czyżby nie widziały? Ach. Wiecie, bo zawsze się rzucały od razu, jak tylko dawałem. Ale teraz coś mi pykło. Więc poczekam jeszcze chwilę, najwyżej przyniosę jeszcze jedno. No nie, no nadal tam pływa. A i właśnie, mam jeszcze suma, ale to no, takiego małego sumka, który nawet nie ma co jeść, bo jeszcze w moim akwarium nie ma ani jednego glona. Może go zauważycie, ale wątpię, ale jest tam na samym dole kuli. No, zjadłyście już to? Wiecie co? Chyba bojownik zjadł, a tego chyba nie było widać na odcinku. Dobra, więc lecimy z kolejnym, no z kolejnym larwą komara. Słuchajcie, największy smutek, jaki mógł się mi przytrafić. Niestety tablet się przewrócił, a gdy od razu wrzuciłem, to było to widać i zjadła ta pomarańczowa. Ta neonka, jeśli się mylę, to możecie mnie poprawić w komentarzach. Dobra, to lecę po kolejne. Słuchajcie, nastąpiła tragedia. Niestety zmiażdżyłem to. No wiecie. Nie zeszło jeszcze. O, teraz zeszło. Rzucam się. Tak, było widać, mam nadzieję. Bo ja się nie patrzyłem teraz na kamerę. Teraz tak zauważyłem, że w odbiciu trochę mnie widać, ale mało. Dobra, idę po kolejne, ale uwierzcie mi, że to nie jest łatwe, żeby to znajdywać. Gdyż to po prostu jest w takich miejscach, jeśli wam pada deszczówka, na przykład do garnka czy czegoś tam. No akurat mam w tym przypadku taką beczkę i kanister.
Ale taki wielki, taki na kilka metrów, to każdy chyba wie, co to jest. Na tych młodszych to, nie wiem, wyszukajcie sobie w necie. I po prostu tam się zbiera ta deszczówka i larwy, te komary składają tą larwy. No i są właśnie wtedy takie stworzonka. No a rybki bardzo to lubią i czasami im daję. Ostatnio dawałem im wczoraj. Powiedzmy, że te ryby mam od 2 tygodni. No to jakby skoro tak... Czekajcie, bo się pogubiłem. Dobra, nieważne. Skoro mam te ryby od 2 tygodni, no to tylko przez te 2 dni karmiłem te ryby tymi właśnie larwami. I idę po kolejną. I mam nadzieję, że się Wam spodoba taki odcinek, bo mam mało pomysłów na odcinki i byłoby mi miło, jakbyście pisali w komentarzach jakieś pomysły na odcinki czy cokolwiek, albo na przykład z tymi rybami. O, wszystkie się w trójkę tak ładnie ułożyły. No bo nie mam pomysłów, a więc idę po kolejne. Słuchajcie, teraz spróbuję z mniejszym kalibrem larwy komara, ale mam nadzieję, że... O kurde, nie wiem, czy to było widać. Słuchajcie, idę po te większe, bo nie wiem. A i będzie lepsza taka widoczność. No więc idę. Słuchajcie, teraz mam naprawdę dużą... Mam nadzieję, że zjedzą. Było widać? Mam nadzieję. Dobra, słuchajcie, to był już koniec tego filmu. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie jakby drugą część karmienia tych ryb. Możecie napisać w komentarzach też, czy coś na przykład innym karmić ryby, ale nie trujcie mi nawet tych rybek, jak się fajnie gonią. No i jak mówię, to by był koniec tego filmu. Zostawcie łapkę, jeśli się Wam podobało. I jeśli zdobędę 13 lub 12 subów, to zacznę od nowa wrzucać tak często filmy, bo jak na razie mam ich za mało i to jest trochę dla mnie głupota jakby, żeby wrzucać co chwilę te odcinki i wiem, że długa była przerwa pomiędzy odcinkami, no ale dla tych nowych to i tak jest dużo, ale dla tych, co są już od dawna na moim kanale, to to jest mało i raczej mega mało. No i właśnie, nie no, naprawdę mega jaram się tymi rybkami. No i dobra, nie będę wam przedłużał. No to napiszcie w komentarzach, co tam chcecie zobaczyć, czy robić więcej filmików i do zobaczenia.